Mmm. Mmm. Yeah. Yo yo yo. wiem, wszy. gdzieś na szczycie góry. Wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który Kochaj, rani nas dzień, w dzień, dziś na szczęście góry. Razem spotkamy się. Się porobiło, czeka to też nas. Ziemia coraz więcej na młodych mas. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć. Do jakich odmiarów wciągnęła się życie? Nikt tam nie powiedział, kiedy mamy się pożegnać. Ile mamy czekać, aby znowu się pojednać? Ramię w ramię, nawzajem się wyświetlać. Prosimy się wyżyć. Przyjemy, by umierać, a nie na śmierci. Proszę powiedzieć, czym w stosunku do nas jest Najlepsze są dla na ciebie. Młode ofiary nigdy nic nie zrobiły. A traktujesz się jak psy. Zobacz, ile miłości w każdym człowieku. Nie jeden chciałby przeżyć przez współbiegu. I jeden od wielu lat. Najbliższych ziomków, tak. Ciężko pogodzić się z tym, ale ja im tak Jestem tylko pewny. Słyszę i proszę o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry. Wszyscy razem spotkamy się, mimo świat który Kochaj, Dzień dzień, gdzieś na szczycie góry, wszyscy razem spotkamy się. Spotkamy się, spotkamy się, spotkamy się, spotkamy się. Spotkamy się. A yeah. Gdzieś daleko i bardzo wysoko, gdzie zwykły śmietelnik nie stąpa tam na Gdzie spokój, harmonia i natury zew, gdzie słuchasz drzew i ptaków śpiew. Cud słońca pada na twarz. Wypełnia tę duszę, która ciągle masz. Wydaje się już tobie, że to uczucie już znasz, ale ono wcale nie jest ci znane. Chociaż było pisane i pisane jest już nam, tak że wszyscy się spotkamy, i tym będziesz już sam. Spotkasz ludzi, których tak kochałeś, choć lata ich nie widziałeś, nadal kochać nie przestałeś. Teraz leżysz na plecach, spoglądasz na bo niebo. Serce dotyka serca. Nie ma szczęścia, nie ma pecha. Nikt się nie złości, nikt nie do. Czeka, człowiek łobowczy, człowiek, rzeka, połączenie jedną całość na samym szczycie góry, Mekka. Jestem tego pewny, głębi duszy o ty wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który Kochaj, rani nas dzień w dzień gdzieś na szczycie góry. Wszyscy <coughs> razem là <coughs> sens <spotkamy coughs> ' très